W trakcie frezowania możemy zaobserwować większy hałas, kiedy narzędzie wchodzi w materiał i również jak z niego wychodzi.
I dodatkowo każdym ostrzem wchodzimy w materiał bardzo grubym wiórem i tak samo grubym wiórem wychodzimy.
Myślę, że ze strony CAM-a na pewno zajmie to mniej czasu.
W trakcie frezowania możemy zaobserwować większy hałas, kiedy narzędzie wchodzi w materiał i również jak z niego wychodzi. Michał, chciałem Cię zapytać, co jest tego przyczyną?
Janusz, bardzo dobre pytanie. W przypadku, gdy głowicą wchodzimy w materiał, zwróć uwagę, że mamy zaangażowane bardzo mało, mamy pojedyncze ostrza, ponieważ jeszcze nie jesteśmy w pełni zaangażowani w materiale. I dodatkowo każdym ostrzem wchodzimy w materiał bardzo grubym wiórem i tak samo grubym wiórem wychodzimy, co powoduje nam właśnie tą dużą amplitudę sił. Układ mamy nienapięty i wtedy widzimy, słyszymy właśnie tą głośniejszą pracę.
Czyli w przypadku, kiedy wybrałem gatunek twardszy, bardziej odporny na zużycie, może to powodować problem z mikrowykruszeniami i no, de facto na koniec skrócenie trwałości ostrza, tak?
Tak, jest to taka konfiguracja wejścia i wyjścia z materiału na pewno skraca nam trwałość, ponieważ bardzo mocno przeciążamy krawędź skrawającą i ostrze jako ten węglik źle znosi zwłaszcza wyjścia z materiału, te zmiany naprężeń.
To w jakim sposób mogę w takim razie zapobiec temu efektowi?
Przede wszystkim staramy się, jeżeli mówimy tutaj o konfiguracji, że mamy detal mniejszy niż głowicę, staramy się, żeby detal i głowica nie były w osi. Staramy się przesunąć narzędzie względem obrabianego materiału, żeby po prostu wchodziło trochę bardziej korzystnie, czyli powiedzmy mniejszą grubością wióra i też płynniej wychodziło. Jeżeli mówimy o kilku przejściach, czyli mamy szerszą powierzchnię do obrabiania niż głowica, że musimy zrobić kilka przejść, wówczas staramy się, aby wejść w materiał albo pod ukosem, albo wejść z promienia, co powoduje, że wchodzimy dużo cieńszym wiórem i też płynnie cienkim wiórem wychodzimy z materiału.
Ale samo tak zwane wtoczenie po promieniu narzędzia również mogę zastosować w trakcie wykonywania kanałka, tak?
Dokładnie tak, oczywiście.
To teraz, Michał, no bo jednak z reguły spotykamy się z tym w rzeczywistości, że na produkcji wszystkie te wejścia są na wprost, no i ten hałas po prostu jest, a z drugiej strony szukamy optymalizacji, tak? Chcemy mieć mniejsze koszta obróbki lub przyspieszać proces. Podejrzewam, że dla operatora może być tutaj kłopot, żeby o to zadbać bezpośrednio na pulpicie.
Natomiast od strony kama, czy są tutaj jakieś wyzwania, czy to zajmie więcej czasu, jeżeli chodzi o zmianę strategii wejścia, żeby to nie było wejście na wprost, tylko właśnie wtoczenie czy wejście pod kątem?
<clears throat> Myślę, że ze strony CAM-a na pewno zajmie to mniej czasu, ponieważ programowanie tych strategii czy wejść jest mniej czasochłonne niż na maszynie bezpośrednio. I natomiast sam CAM daje nam różnorakie strategie tych wejść oraz metody w tych strategiach, które wliczają po prostu sposób wejścia pod kątem, po promieniu czy długość tego wejścia. Dodatkowo można kontrolować posuw na wejściu czy też na wyjściu.
Czyli tutaj warto, żeby zwrócić na to uwagę, bo wydaje mi się, że to może być na pewno no, pomocne, jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju optymalizację, czy nawet rozwiązywanie problemów, jeżeli chodzi o jakieś wykruszenia, czy niestabilną obróbkę. Jeżeli ten temat jest dla Was interesujący, chcieliśmy zaprosić Was na nasze szkolenia STEP, które przeprowadzamy w Centrum Technicznym w trakcie 2 dni. Dzielimy się wiedzą w zakresie teoretycznym, również wykonujemy szereg demonstracji na obrabiarkach, gdzie wiele zagadnień jesteście w stanie zobaczyć w teorii i w praktyce. Zapraszamy do zapoznania się z informacjami w komentarzu.